Cześć! To drugi konkursowy przegląd Creepypast. Będzie słodko jak u Wedla, ale czasem będzie też zajeżdżać surową surówką. Numer jeden. Nie zadawaj pytań. Autor M H P. Każda historia to nowe pytania, które aż kotłują się w mojej głowie. Każde z nich budzi we mnie filozofa. Ale jest pewien problem, bo autor kazał nie zadawać pytań. To nie pytam. Jak nie, to nie. Dwóch panów toczy rozmowę na temat morderstwa. Chodzi o zmasakrowane ciało kobiety, które znaleziono w lesie. Oprócz ogólnego poturbowania miała około dziesięć ran kłutych. Juliusz Cezar pewnie umarłby ze śmiechu. Rozmowa ma na celu ustalić okoliczności śmierci zamordowanej i doprowadzić do sprawcy. Jest to jedna z tych spraw, które pozostają niewyjaśnione. Sprawa z archiwum X. W zasadzie gdybym powiedział teraz jeszcze trzy, może cztery zdania o tej fabule, to streściłbym ją o jakieś dziewięćdziesiąt procent, a nie tędy moja droga. Dlaczego? Nie zadawajcie pytań. Numer dwa. Szklanka pełna łez. Autor Dawid Kądziela. Dobre wejście. Bohater cieszy się z tego, że jego dziadek umarł, a konkretnie popełnił samobójstwo. Ale dziadek był dobrym człowiekiem i w sumie to jednak trochę go szkoda. Przecież złego słowa na jego temat nie można powiedzieć. Raz, że nie żyje, dwa, nie ma powodu. Intrygujące, intrygujące. Sytuacja ta wyjaśnia się kilka minut później. Radość bohatera wywołana śmiercią jego dziadka jest dziwna, ale ma swoje uzasadnienie w sferze emocjonalnej i finansowej, z czego najważniejszą są obie. Tak na marginesie. Muzyka w tym nagraniu była trafiona w dychu. Autor przedstawia człowieka, którego życie nie rozpieszczało. Każda iskierka nadziei na lepsze jutro była dla niego zbawienna i dawała zastrzyk szczęścia. W tym skrajnym przypadku nawet nieszczęście posiadało oblicze szczęścia. Bardzo podobała mi się część opisowa, ale, ale te opisy sprawiły, że nie zostało już wolnej przestrzeni magazynowej na grozę. Jako historia pewnej osoby zmagającej się z licznymi problemami od najmłodszych lat i ta nagła zmiana w jego życiu, jaką był spadek po dziadku, to dobre opowiadanie i dobrze napisane. Ale ta straszność chyba się sama czegoś wystraszyła i poszła na koniec kolejki, ustępując miejsca na wszystko, co pozostałe. Numer trzy. W matni. Autor Michał Pawlik. Autor stworzył świat science fiction, w którym istnieją androidy, czyli roboty, humanoidy, innymi słowy sztucznie stworzone istoty lub urządzenia wykonujące automatycznie pewne zadania, których kształt przypomina ludzkie ciało. Możemy także spotkać się z inną definicją, na przykład taką. System operacyjny z jądrem bazanowym na Linuxie dla urządzeń mobilnych, takich jak telefony komórkowe, smartfony, tablety i... i... I to chyba już nie jest na temat. Zboczyłem z tematu. Można powiedzieć, że wpadłem w pułapkę. Cóż, dobrze, że zajrzałem do sekcji komentarzy, gdyż przez dłuższy czas nie bardzo czaiłem, o co chodzi. Jednak wiedza zdobyta w komentarzach po raz pierwszy w moim internetowym życiu ukazała przede mną prawdę. Nie to, żebym nie miał innego życia poza internetem, po prostu czasem tam tu wpadam. Jest to cyberpunkowy świat. Ludzie są trochę zmodyfikowani, na przykład główny bohater posiada różne otwory w ciele, ale wciąż jeździ Peugeotem. Chyba że jest to jakaś specjalna futurystyczna full opcja, ale biorąc pod uwagę, że akcja rozgrywa się w Polsce, to pewnie był to Peugeot dwieście sześć. Bohater otrzymuje zlecenie od swojej szefowej i od razu, poprawcie mnie, jeżeli źle coś zrozumiałem, ale tam było coś wspomniane, że miał rogi. Na pewno nie takie. Takim jeleniem nie jestem, żeby dać się tak zrobić, ale jakieś miał. Udaje się więc gdzieś na jakieś brudne osiedle i z lotu ptaka, ale nie sokoła, obserwuje okolice. E, rozumiem, że czaicie moje nawiązania. Osiedle, ptak, sokół, rap.
Ten beat wykręca śruby w furach, robię cardio w klubach, nie jeden tu prawie umarł.
Musi dostać się do jednego z bloków, w tym celu wchodzi do środka. W środku brud, smród i ubóstwo. Cała ta historia to podróż przez różne poziomy budynku, tego bloku. Wszędzie pojawiają się jakieś symbole, oznaki tego, że nie jest to miejsce dla wszystkich. Co głębiej, to mroczniej. Chodzenia dużo, a winda zablokowana, ale to nie problem. Do tego dochodzą martwe zwłoki. O, po prostu zwłoki. Zombie tam nie było. Po prostu jest to o czymś i ma to swój finał. Numer cztery. Howling Moon dziewięćdziesiąt. Witaj z powrotem. No cześć, chociaż chyba pierwszy raz w tym wcieleniu. Zanim jednak powiem kilka słów na temat tej mrocznej historii, pozwolę sobie zrobić krótką przerwę na to, aby poinformować Was o możliwości, jaką jest zasubskrybowanie mojej osoby i tym samym o profitach z tej subskrypcji płynących.
Bo kiedy drzwi horroru zostaną zamknięte, na świat przyjdzie groza o nowym obliczu. Groza, z jaką jeszcze się nie spotkaliście. Bez głupich komentarzy, bez śmieszkowania, tylko czysty profesjonalizm. Precz, ironio, precz! To tyle. Witam z powrotem. Wstęp do tego opowiadania to był start z... Kiedy zapoznawałem się z treścią tej historii, to do mojej głowy wpadały wówczas różne myśli, jakby dziewięćdziesięciu zagubionych astronautów zaczęło nagle wyć z powierzchni Księżyca, próbując zalać mnie jakimiś mrocznymi wizjami. Na całe szczęście z moją głową jest wszystko w porządku, to był tylko zły sen. Zły sen, który dopadł mnie podobnie jak Dorotę, główną bohaterkę. Dorota śniła dużo, choć wolałaby nie. Wizje, które do niej powracały, nie były przypadkowe i nie wzięły się od tak, z niczego. Mroczna przeszłość jej rodziny wyszła na jaw. Początek wszystkiego, co przytrafiło się Dorocie, miało miejsce jeszcze przed jej narodzinami. Tak naprawdę wtedy wszystko się zaczęło. Jej babka z uśmiechem krokodyla. Chciałem użyć teraz niecenzuralnego słowa, ale już wykorzystałem limit na ten odcinek. Ta babka po prostu była niemożliwie zła, a czy miała jakiś powód? No nie wiemy. Może należała albo wciąż należy do tego gatunku ludzi, którzy są źli, bo to sprawia im zwyczajnie przyjemność. W ogóle mam taką teorię, że skoro wpływa na marzenia senne, to pewnie zamieniła się z Freddym Kruegerem na mózgi. Albo to po prostu Freddy Krueger, tylko po operacji zmiany płci, który miał dość ulicy Wiązów i przeniósł się na wieś, po tym jak został wyciągnięty z jednego ze swoich koszmarów. Trochę naciągane, wiem, ale co z tego. Ogólnie to historia o córce, matce i babce.
Matkę, babkę, prababkę, dziadka.
Babcia Doroty to taka władczyni much i wiedźma, którą sam Lord Voldemort nie pogardziłby w swoim stadzie. Nadałaby się też do roli strzygi w Wiedźminie i to bez charakteryzacji. A niech ją piorun trafi. Numer cztery. Paweł Kręcisz, defragmentacja luster. Janek jako dziecko stracił swoich rodziców, zginęli w wypadku samochodowym. Trafił pod opiekę babci, która mieszkała blisko lasu, zasadniczo to prawie w lesie. Oczywiście jako jego opiekunka chciała zapewnić mu jak najlepsze warunki, choć w przypadku zapewnienia komfortu psychicznego komuś po takiej tragedii to wcale nie jest łatwe zadanie. Janek wybiera się na spacer, żeby pobyć w samotności i oderwać się od czterech ścian swojego nowego pokoju. Idzie na spacer do lasu, żeby poczuć powiew wolności.
Idzie i ogląda się za siebie, żeby wciąż mieć dom w zasięgu ręki, to znaczy w zasięgu wzroku, bo taką zasadę wprowadziła jego babcia. Ma się nie oddalać. Na całe szczęście ta zasada nie znajdowała się na tajemniczej liście znalezionej w piwnicy, pod łóżkiem albo na polu buraków. Janek słyszy głos. Nie chciał za nim podążać, więc poszedł. Znalazł obiekt lustrem zwany, w którym zobaczył, masz rację, zobaczył swoje odbicie. To znaczy nie. To zobaczył czy nie zobaczył? No są dwa wyjścia. Pierwsze, zobaczył. Drugie, nie zobaczył. Trzecie, zobaczył więcej niż mógł od razu zrozumieć. To dość prosta historia, jeżeli weźmiemy pod uwagę same suche wydarzenia. To również dość skomplikowana historia na poziomie emocjonalnym, ponieważ w grę wchodzi cała masa zmiennych, która oddziałuje nie tylko na nasz świat, ale również na ten drugi, po drugiej stronie lustra. Ale czy samo lustro nie jest również symbolem czegoś więcej? Powiem szyfrem. Lustro, zwierciadło, oczy. Powiem wam tak. Frankowi możemy współczuć z powodu bycia nieświadomym pewnych mrocznych przeżyć. Możemy też współczuć jego rodzicom wielkiej straty. Możemy również współczuć babci braku wyrozumiałości. Chociaż to brzmi trochę jak eufemizm, zważywszy na to, jak wszystko mogło się potoczyć, gdyby nie ona, babka. To, co teraz powiedziałem, brzmi niedorzecznie, ale żeby zrozumieć prawdę, której nie zrozumiał Franek, należy zapoznać się ze źródłem. Tak zróbcie. Źródło znajdziecie w opisie. To koniec na dziś. Pora wyłonić dzisiejszego faworyta i udzielić wyróżnienia. Faworytem jest demencja luster. Ach, już zapomniałem. Defragmentacja luster. Klawiatury Pawła Kręcisza. Wyróżnienie powędruje do Witaj z powrotem. I tak z powrotem do tego wróciłem. Klawiatury Howling Moon dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt. Tak swoją drogą, jeśli chodzi o moją osobistą punktację, to Excel pokazuje, że defragmentacja luster wygrała jedynie jednym punktem z Witaj z powrotem. Ciekawe, ciekawe, ale co będzie dalej? Przed nami jeszcze dwa przeglądy z pierwszego etapu konkursu. Może wydarzyć się jeszcze coś złego. To ma być złe. Niech zło otwiera i zamyka drzwi do horroru. To do następnego. Na kolejny przegląd trzeba będzie w końcu podnieść poziom. To było zdecydowanie za słabe.